Flash mnie kupił. No może nie dosłownie, ale jeżeli mówimy o tym Flashu z D C Comics, nie myślcie o tym Flashu, czyli o przydomku Flash, która nosił swojego czasu grając w N B A Dwyane Wade, ale właśnie o tym Flashu. Flash z New pięćdziesiąt dwa. Przeczytałem, pięciotomowa seria i powiem szczerze, jest fajnie. Jest naprawdę fajnie, a uniwersum D C Comics mówi, że jest fajnie, Jarek. No to jak jest fajnie, to znaczy, że ten z D C Odrodzenia może Ci się spodobać jeszcze bardziej. Cholera. Tam jest piętnaście tomów. Nie, na razie nie zdecyduję się tego kupić. Mam jeszcze te do przeczytania z wielkiej kolekcji komiksów D C, które prezentowałem. Nie przeczytałem tego e, Odrodzenie, owszem, ale z e, serii Bohaterowie i Złoczyńcy. Także na razie pozostanę przy tym Flashu i zobaczę, czy są też tak dobre i czy chcę je mieć w swojej kolekcji, tak jak na pewno będę chciał pozostawić serię z New pięćdziesiąt dwa. A jak ona się prezentuje? A już Wam właśnie przedstawię, bo udajmy się tam na mój stół, gdzie nagrywam i mam dla Was materiał najlepsze komiks, komiksowe serie. Właśnie z Flashem w roli głównej i seria New pięćdziesiąt dwa, albo jak została wydana pod naszym szyldem Nowe D C Comics od Egmontu. I tak oto znajdujemy się na moim stole, gdzie prezentuję Wam całość pięciotomowej serii z Flashem w roli głównej. Ile razy już był ten Flash dzisiaj? Dużo i będzie jeszcze więcej. Ale właśnie, zanim zaczniemy, to oczywiście Was zachęcam do tego, abyście skorzystali z linków w opisie mojego materiału. Dzięki temu będziecie mogli dołączyć do mediów społecznościowych, wesprzeć mnie, ewentualnie nawiązać współpracę. Wszystko w bardzo szybkim tempie. Miejmy nadzieję. Dobra, moi kochani, co mogę powiedzieć? Przede wszystkim to, że za ten komiks odpowiada przede wszystkim duet Francis Manapul i Brian Buccellato. Manapula mogliśmy poznać choćby nawet przy współpracy, jeżeli mówimy o komiksie Batman Rok Pierwszy. Pewnie zaraz ktoś mnie skarci, jeżeli się pomyliłem, ale tak, dobrze pamiętam. To właśnie był Manapul i to było wydane w linii D C Deluxe. Też oczywiście Egmont, tak jak w przypadku właśnie tego tutaj, tak mówię po raz kolejny, Flasha. Piąty tom, ostatni jedynie tutaj Patrick Zirech. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam. Jeżeli przypatrzymy się tutaj dobrze na okładce, no to wtedy już właśnie zabrakło Manapula, został tylko Buccellato. I jak jest?
Okej, tak jak wspomniałem, seria mi się spodobała bardzo, nie ukrywam i chyba przekonam się do naszego Sprintera, bo, bo, bo naprawdę byłem pozytywnie zaskoczony. Przede wszystkim nie ukrywam, że nie kojarzyłem za bardzo tych wszystkich z Wally, z Flasha. Znaczy Kapitana Chłoda, czy nie wiem jak kto woli, Captain Cold, tak owszem, pojawia się tam przecież też Trickster, dobrze mówię, jest Heatwave i, i tam kilka jeszcze bohaterów, antybohaterów może, albo po prostu złoli, którzy są. Ale przede wszystkim zacznijmy właśnie prezentację tych komiksów. Pierwszy tom Cała Naprzód, który rozpoczyna ten cały, nazwijmy to może run. Naprawdę od razu mnie wciągnął. Myślałem, że przeczytam pierwszy tom ok, drugi, trzeci fajnie. Kiedyś Spoiler Included mówił, że czym dalej w las, tym było słabiej, że ten Flash chyba zjadał swój własny ogon, jakoś tak to powiedział, to było już ileś lat temu. Czy ja wiem? Może z czasem to wszystko topnieje, jeżeli mówimy tutaj o tym fabularnym wątku. Przede wszystkim Gorilla Grodd. No ta historia troszeczkę taka jest słaba na tle tych pozostałych, ale bardzo mi się podoba całokształt genezy Flasha. Jeżeli mówimy tutaj o historii jego ojca, który siedzi za kratkami, który przyznał się do zamordowania, tak będzie trochę tu spoilerów, wybaczcie, ale do zamordowania własnej żony, a okazuje się, że wcale tak do końca nie jest. I pewien z czasem oficer, jak się okazuje, kapitan policji, gdzie pracuje nasz główny bohater, skrywa pewien sekret. Ja tutaj się nie będę rozwodził w całej tej fabularnej historii, która jest naprawdę świetna, bo po prostu nie chcę tego spoilować. Może jeszcze ktoś nie przeczytał, tak jak ja, po tylu latach bycia na rynku tego komiksu i chciałby się po prostu dowiedzieć. Na pewno wątek miłosny jest tu dość mocno zabarwiony. Flash z czasem zaczyna rozumieć jednak, że chronienie swojej miłości, gdyż on jest super bohaterem, jest nie do końca na miejscu, choć chciałby, żeby jej się nic nie stało, ale to mówię, wszystko jest tutaj bardzo, może nie zawiłe, jest to proste i kurde ciekawe, nawet trzymające w napięciu. Wow, powiedziałem to. Stałem się może nie takim fanem Flasha jak Batmana czy Green Arrowa, ale kto wie, może Flash skoczy na trzecie miejsce? Jest to prawdopodobne, moi kochani. Nie ukrywam. Nawet będę miał chyba za jakiś czas pewną niespodziankę związaną z Flashem, jeżeli ci, co mają, no, co wydają, nie tylko komiksy, się pospieszą. Ale wracając do tematu. Prezentacja, w szybkim skrócie mniej więcej powiedziałem, powiedziałem wam co i jak, o co wchodzi w tej historii. Oczywiście tutaj jest wiele innych wątków. Załamywanie, nie wiem czy dobrze mówię, tej czasoprzestrzeni. Pewien pilot samolotu, który rozbił się podczas drugiej wojny światowej i wiele, wiele innych wątków. Naprawdę jest tutaj tego od groma. Ja przede wszystkim chciałem pochwalić tutaj duet Manapul Buccellato, bo fajną odwalili robotę, zarówno tą fabularną z małymi tam może jakimiś minusikami, ale przede wszystkim tą wizualną. Naprawdę ten styl artystyczny mi się podoba. Fajnie Flash został tutaj przedstawiony. Kolorystyka się broni, ona nie jest taka soczysta, ona jest troszeczkę taka, bym powiedział, brudnawa dla mnie w mojej ocenie, ale w chwili, kiedy Flash właśnie przyspiesza, kiedy zaczyna biegać, te czerwone barwy, one tak naprawdę robią się fajnie krwiście takie czerwone. I to mi się cholernie podoba. Fajnie tutaj w ogóle został przedstawiony też motyw przyjaciela naszego głównego bohatera. Nie wiem, coś on, na niego się mówi. Nie, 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 nie chcę walnąć gafy, bo zostanę skrytykowany. Pozostańmy przy tym, ale po prostu Flasha. I tutaj, kurczę, to może nie do końca mi przypasowało, że ta ogromna ilość tych mężczyzn, ludzi, przyjaciół naszego właśnie sprintera, to właśnie chodzi mniej więcej o tych tutaj ludzi. Ja nie chcę też, kurczę, to nie jest recenzja swoista taka, dlatego nie chcę tutaj fabularnie aż w tak głęboko w to wchodzić i wam tłumaczyć, bo po prostu nie, ale to trochę może takie było lekko naciągane, nie wiem. Ja nie ukrywam, że mi najbardziej jednak podobał się ten wątek właśnie, kiedy on rozumie odnośnie tej miłości, że jednak nie będzie do końca chronił, chce być szczęśliwy, to jest fajne, nie, nie, po prostu nie będzie taki samolubny do końca, no. I plus właśnie ta historia związana z całym tym procesem poznawania jego genezy i, i tej, tej właśnie tajemnicy związanej ze śmiercią, śmiercią jego matki. Oczywiście fajnie tutaj też została zabarwiona historia walki z kapitanem Chłodem i jego tajemnicą, czyli to, jak kiedyś korzystał ze swoich mocy, a jak w obecnym stanie to wygląda. Bo tutaj widzimy, on nie nosi tego swojego pistoletu, tylko korzysta po prostu z rąk. I też tu jest fajnie to wy, wy, wyjaśnione. Jego siostra ma do niego za to ogromny żal, umierająca siostra na raka. Plus właśnie inni bohaterowie, którzy się tutaj pojawiają. Whatever Wizard, tak dobrze mówię? Cholera, Whatever Wizard. Tutaj właśnie też się pojawił, no ale no mówię, przede wszystkim Heatwave. Tak, Heatwave i to, jak on płonie, jak to wszystko się dzieje, au, kurczę, mnie to bolało, jak czytałem, naprawdę. Współczuję gościowi, że tak się wydarzyło, no ale cóż. No i właśnie historia z Gorylem Groddem. Kuźwa, to trochę takie dla mnie jest... To nie jest złe. To naprawdę nie jest złe, ale w mojej ocenie troszeczkę tak Małpy, no sorry, nie, że nie lubię małp, goryli. Po prostu jakoś tak jest okej, ale, ale mówię nie. No i <laughs> w ogóle dalibyście wiarę, że Flash, który no policjant, superbohater, będzie w pewnym sensie zmuszony do tego, aby pracować w takim barze dla właśnie złoli? No to też jest ciekawa historia tutaj, która też została nam przedstawiona. Oraz inna postać, którą widzimy tutaj. I jej e, moce nie, ale to, że on chce niby pomóc światu, e, energia i te sprawy, to w ogóle nie wiem, czemu on mi się trochę z tą Gretą całą kojarzy. How dare you? Nie wiem dlaczego, ale takie myśli miałem po prostu, że tylko, że on robi coś w pewnym sensie, ale też Flasha tutaj chciałby tak jakby wykiwać trochę w sumie. I on zostaje <laughs> przez to posądzony w ogóle o rzeczy, których nie zrobił, zrobią z niego kryminalistę, później i tak go kochają. No, piękna historia, naprawdę to wszystko nawet trzyma się kupy. Nie tej śmierdzącej, od razu mówię, ale, ale jest kurczę dobrze, jest naprawdę dobrze. Zapomniałem wspomnieć, że siedemdziesiąt pięć złotych każdy tom. Jak to fajne czasy były, kiedy komiksy nie były takie drogie, kurde. Wracając do tego. I właśnie o tym, o czym mówiłem. Te motywy, kiedy on przyspiesza, czuć tą prędkość, to jest takie namacalne, to jest takie soczyste, takie wow, taka czerwień aż po prostu leci jak jucha z nosa. I kurczę, świetnie to jest odwalone. Naprawdę mi się bardzo takie motywy i te etapy poszczególne kadrowania tutaj po kolei, jak on biega, gdzieś zatrzymuje się, czy, czy nawet tutaj te warunki atmosferyczne. To jest dla mnie szacun. Naprawdę świetnie to się oglądało i jednocześnie czytało. No spójrzcie sami. Kurde, ale tu jest kawał dobrej roboty odwalone. Także, moi kochani, Flash, Flash dał radę, cholera, dał radę. I jeżeli faktycznie jest tak, jak mówi się, że tamte następne serie, czyli D C Odrodzenie będzie lepsze, o kurde. Z czasem chyba kupię, nie ukrywam. Przede wszystkim fajne jest jeszcze o to. Tutaj tego nie widać, ale później jest gdzieś przedstawiony taki cały rysunek. To jest jeden wielki taki kadr, użyjmy określenia. Cholernie fajny pomysł. Mega mi się spodobał i, i plus, plus też dla artystów, dla twórców, że coś takiego wymyśleli. Z takich dodatkowych rzeczy, które tutaj mógłbym chcieć powiedzieć, to w sumie chyba tyle. To, co takie najważniejsze, wyrzuciłem z siebie tak na spontanie, bo po prostu tak miało być, gdyż, no mówię, Flash nie był w moich planach, a teraz doszły mi kolejne kurcze dodatki, dodatki, wróć, wydatki <laughs> na to, żeby nadrobić naszego Sprintera. Przede wszystkim udało mi się kupić w ogóle całość od jednego z sprzedających, tak, na Na stronie, tak? I powiem wam szczerze, że to była chyba mega okazja, bo płaciłem nawet mniej niż połowę ceny okładkowej za tą serię, więc wow. Naprawdę, mniej niż trzydzieści, tam, nie wiem, parę złotych wyszło. Bo tutaj siedemdziesiąt pięć na pół, no to sami wiecie, trzydzieści siedem pięćdziesiąt wychodzi za jeden tom. Poprawcie mnie. To ja zapłaciłem jeszcze troszeczkę mniej. Więc kurczę, fajnie, gdzieś może wyszło około trzydziestu pięciu złotych plus minus. A może nawet jeszcze troszeczkę mniej, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery złote, jakoś coś koło tego. Więc świetna sprawa, naprawdę warto poszukać. I, i co? No i tutaj właśnie też motyw pewnej trochę dziennikarki, takiej jakby, nie trochę, kurde, dziennikarki. Tu mi troszeczkę, nie ukrywam, to wyleciało z głowy, ale fajny motyw z jej, spoiler, bratem właśnie tutaj, o którym mówimy. Ale to też ciekawa historia w ogóle jest. Tutaj tak dość, może nie iskrzyło, zgrzytało w tym negatywnym sensie, ale wybranka serca naszego Splintera i właśnie siostra tego badassa, który tutaj dał w kość naszemu Flashowi. Fajny motyw, ich rozmowa, tutaj jakaś mowa o, <laughs> pamiętam, że fajnie dopasowany strój, obcisły i te sprawy w ogóle, że dobrze na niej leży. Takie uszczypliwości troszeczkę, mam wrażenie, odczuwałem, że tutaj się pojawiły. No ale co zrobić? No i tutaj ciekawa historia też, kiedy opowiadają sobie straszne historie. Takie, no, może nie tyle straszne historie, co bardziej właśnie wracam do takich pewnych retrospekcji tutaj związanych z motywem właśnie tego złola, tego złego Flasha i to, co tak naprawdę go skłoniło, bo on się okazuje, że to był dobry chłopak i mało pił. Na zasadzie takiej, że bardzo kochał swoją siostrę. Ona tutaj trzymała jego stronę, chciała mu pomóc, ale ostatecznie zwyciężyło coś innego. Chęć zemsty przede wszystkim, więc no niestety. No i ten tom ostatni tutaj, o którym mówiłem, gdzie Patrick Zircher, Zircher odpowiada już. No i czy widać różnicę? No trochę widać, nie powiem. Nie jest to złe. Powiem szczerze, że jest ładnie. Fajna grafika w ogóle tutaj jest przedstawiona w tym komiksie. Ale człowiek się przez te cztery tomy zdążył przyzwyczaić, no i niestety gdzieś troszeczkę to podupadło. Aczkolwiek <laughs> to jest w ogóle rewelacyjna historia, jak tak naprawdę Hal. No Hal wiemy jaki jest, Jordan, i, czyli A K Green Lantern, prawda? Co on tutaj odpierdzielił za akcję i co musieli zrobić, to... <laughs> No, tu się akurat ubawiłem troszeczkę. Ale też mówię, nie chcę zdradzać. Więc mówię, wow, kurczę, fajna seria, naprawdę.
Oh, podoba mi się. W ogóle końcówka jeszcze Deadman jak się pojawił. Ja lubię postać Deadmana. Więc i ten finał, to co się tutaj yy, okazuje. Nie, no tego wam nie powiem, bo, bo bym się z tym źle czuł, ale naprawdę fajnie mi się udało ułożyć w miarę. Także moi kochani, tak się prezentuje Flash z New pięćdziesiąt dwa. Na pewno go nie sprzedam, na pewno zostaje w mojej kolekcji, bo jest po prostu dobry. Flashu, dziękuję, że jesteś. No i dzięki ci Uniwersum D C, że, że w sumie głównie z, przez ciebie, <laughs> powiem w ten sposób, mój portfel będzie troszeczkę bardziej chudy niż planował i jeszcze będzie bardziej chudszy w niedługiej przyszłości pewnie. Coś ty narobił, jesteś zły i w ogóle nie mówię, że cię nie lubię, ale mnie wkurzyłeś, bo dodatkowe wydatki mam przez ciebie, dzięki, wiesz. No. <laughs> Oczywiście żartuję, ale, ale no fajnie, fajnie. A zauważyliście tak w ogóle, że tutaj jest to inne D C od pozostałych? Nie wiem dlaczego. Dobra, moi kochani, tyle z mojej strony. <laughs> Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału. No i oczywiście skomentujcie, polubcie, udostępnijcie. Będzie mi bardzo miło. Więc... A, oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, bo dzięki temu będziecie na bieżąco. Czasami może coś mojego oglądacie, a jeszcze nie subskrybujecie. Teraz jest idealna okazja, bo dlaczego by nie? Także jeszcze raz dzięki, trzymajcie się, widzimy się pewnie za jakiś czas w kolejnym materiale z najlepszych komiksowych serii. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!